Na sam to jest? O, nie widać. Jest umyta. Jedno euro. Są takie ładne. Zobaczcie, jaki ładny. Coś cudownego. Patrzcie. Zobaczcie jak... Siemanko, ja jestem Miłosz, a wy jesteście na kanale ZuMil Poszukiwacz i przyjaciele.
I przyjaciele?
Dzisiaj zaczynam z Jarkiem, a dojdzie do nas jeszcze Artur, więc będzie nas trzech. Stała ekipa. No i cóż, nie...
Trzymajcie kciuki za fajne znajdki.
Tak jest, ostatnio też było fajne. <laughs> eee, widzimy się już podczas naszych pierwszych znalezisk. Tu nagrywałem e, powitanie.
Tu włączyłem wykrywacz, a tu była pierwsza moneta.
<laughs> Wykrywacz. Tu dziurka. I jest pierwsza dziesięciocentóweczka.
Krągłość.
No gratulacje, no kuźwa. Rozwaliłeś system, nie?
Co wchodzę pierwszy dołek, zawsze monetka.
<laughs> trzydzieści sekund od, od włączenia wykrywacza.
No gdzieś tak.
<laughs> No. No i jak to co wypadł praktycznie. Pieniądze leżą na wierzchu, na trawie. Najechałem wykrywaczem, ale zobaczcie. pięćdziesiąt centów leży normalnie na wierzchu. Ktoś zgubił. I super. Tam Jarek, ile ty masz monet? Dwie. jeden dziesięć i jeden dwadzieścia centów, a ja mam teraz drugą monetkę. Tutaj już wyskakuje. Jest to kolejna pięćdziesięciocentóweczka. Też mam dwie monety, ale euro. Do następnego. Jarek teraz jakąś biżuterię znalazł dziecięcą za dwadzieścia centów.
O nie, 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 nie.
Nie? trzydzieści?
Dałbym nawet całe euro dwadzieścia.
Okej, euro dwadzieścia.
Jak chcesz zobaczyć, to pokażę. Jak, jak tak prosisz.
No pokaż, pokaż. <laughs> Pokaż. O kurczę, taka bransoleta.
No.
No ja. Prawie Pandora.
No prawie.
<laughs>
Może pod spodem leżała.
No. A ja mam te...
Ale sama Dora to pewnie jest.
Sama Dora. <laughs> A ja teraz dwadzieścia centów. Ja jeszcze kilka dziesięciocentówek znalazłem, ale nie nagrywałem. I do skarbonki. I kroku nie odeszłem. I mam kolejną dwudziestocentóweczkę. Ja Wojtek. <laughs> Mam małych pomocników. E, właśnie znalazłem monetkę, dwa euro. Chłopaki widzieli, to był wybuch euforii. <laughs>
Twee euro van België.
Yeah.
Two dollar.
dwa euro z Belgii.
Twee euro's. België.
<laughs> Z następnej dziury sygnał siedemdziesiąt cztery.
Nee.
<laughs> Młodzi pomagają. Kolejne dwa euro.
Ja, en dan, dan.
No i znalazłem pierwsze dzisiaj pięć centów.
Ja, ja, dan mocht je niet deze
Który rocznik? tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy chyba.
Ja.
Tak jest, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy. Bardzo pozdrawiam.
Wow, wanneer waren we gekomen?
Na firmie chcesz być, tak? <laughs> Parcie na szkło, tak. Mówiłem, że będą teraz bardzo popularni. <laughs> No i znalazłem kolejną monetkę z dziurki spod ściętego drzewa. dziesięć centów.
Ja.
dwa tysiące drugi. I do sakiewki. Słuchajcie, z tego samego dołka jeszcze jedno dziesięć centów było. Nie umiem się skupić, bo chłopaki tutaj tak dogadują, przeszkadzają, plączą się.
We zijn, we zijn niet zo verdedigd.
<laughs> Dobra, do następnego. Mam, no.
Fajny chyba. Jakiś piździonek.
You believe it? Is diamant!
Jaja.
<laughs>
No takim srebrem podlatuje.
No, całkiem srebro, no.
I found it. Ja, ja. I found it, hè?
Ja.
Wat is dat?
Całkiem srebro.
Nie ma kolca.
Nah, I'm joking. He find it.
Silver.
No nic, sprawdź sobie.
Oeh, oeh. Smooth.
Widzisz coś?
Dit kost wel iets van vijfhonderd euro.
Ja, to kurwa.
<laughs>
Of duizend vijfhonderd, duizend negenhonderd. Of oneindig.
No, wygląda ładnie, ale leciutkie jest.
Za nisko bił, bo siedemdziesiąt jeden.
Hier nog een C D. Nee, nee, nee.
To nie
Mm. Ale jest biżuteria.
jest biżuteria. Ja też mam taką malutkie serduszko. Nie, ty? Była w środku jeszcze?
Nie.
Okej, ładnie. Grat- gratulation, śliczne.
Proszę. Nie. Merci.
<laughs> Wideo się nagrywa. Wideo się nagrywa już. No mów coś.
Tak? A, Jarosław, no mów.
<laughs> Jarosław znalazł.
Znalazł srebrny znowu coś.
<laughs> Znowu srebrne, no.
Pierścionek zgnieciony, ale piękny.
Ktoś stanął?
No, ale ładny jest.
Srebro napis, no.
Ale ciężki, kurde, nie?
Tak.
Trzy gramy?
Jest, czuć na pewno.
Więcej?
A pięćset.
Cztery? No dobra, dwa i pół.
<laughs> Zważysz, będziesz, e, pokażesz.
Trzeba to okebabić, nie?
No, a na więcej ma, nie? <laughs> Dwa srebra znalazł.
I dzisiaj, ty, dzisiaj takie biżu, biżu to piąte czy szóste?
No i dwa srebra.
W tym dwa srebra, tak?
No, no.
No.
<laughs>
Graty, panie.
Ale
No ale nazbierałeś dwa euro, tak? W ilu monetach? Dwa, cztery, sześć,
Dwa, cztery, sześć, siedem monet w sumie.
Siedem monet. No, z czego jeszcze piątka Julianowa. Tak. Ja Beatryksową znalazłem.
No.
I pierścionek.
Marki pierścionek.
Marki, marki pier, pierdzionek. <laughs> Ten to na, na, na dziewiętnaście monet, tak?
Tak.
Łącznie z piątką Julianową.
pięć cent. osiem dwadzieścia w Euracze.
Eri.
osiem dwadzieścia. No i ten kurde, kurde biżuterii dzisiaj nazbierał.
Dwa sreberka. Tu coś. <laughs> I tu biżu, biżu. I tu taka jeszcze zapinka.
No ale żeś natrzep.
Ale też ciężka, ale to raczej zwykłe gówno. Ta, bo żółte jest.
No, zwykłe.
No ale się świeci.
No, świeci się, on tam cyrkoni ma na, natrzepane, nie?
Świeci.
Ale się...
No i te dwa srebrne.
Ale się...
Nie wiem, czy to nagrywałem. Chyba nie nagrywałem tego.
Nie, tego nie.
Nie, nie nagrywałeś.
Nie.
To ja tam wykopałem, bo myślałem...
No. Ten myślał, że to jest e, śmieć, ale oczywiście Jarek nie czyści. A tu, a tutaj punca dziewięćset dwadzieścia pięć.
I nie wie, a tu punce.
No. Ładnie, no to to panie dzisiaj.
Tak, proszę zobaczyć. No.
Jakie to brudne wszystko, nie? Ja nie wiem, Jarek, ty to w ogóle. <laughs> A moje, o.
Chuj.
Zazdrośnicy.
<laughs> e, dwa, cztery, pięć, pięć sześćdziesiąt, sześć, sześć dwadzieścia i pięć centów.
A nie być
A ja Beatrixową znalazłem.
próbować troszeczkę pogrzać, może
E, I tutaj takie malutkie sreberko z cyrkonią jakąś malutką.
kurwa kołeczko. Ale żeby musisz podprzeć następkę, bo na zimno ci to strzeli.
O.
Pójdę do jubilera, żeby mi zrobił.
No, albo lepiej.
Forever always.
Kilka to sobie zniszczyć, jeżeli to to ładna stara.
No i jakieś takie pierdółki.
Mm.
No i dobra, jak się podobało, zostawcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i widzimy się
Ciężkie jest to.
Może z piątkę będzie ważyło pewnie.
podczas kolejnych poszukiwań.